Kilka razy zadawaliście nam już pytanie o to, w jaki sposób poznaliśmy się ze swoimi mężami. W związku z tym postanowiliśmy nagrać wam taki krótki filmik, w którym wam o tym opowiemy. Myśleliśmy tak z Anką wcześniej, że chyba zacznę ja, bo ja jestem z Pawłem dłużej.
Masz pierwszeństwo.
Różnica jest 2 lat, bo my z Pawłem w tym roku będziemy z sobą już 9 lat, a Anka z Kubą 7.
Mhm.
Jesteśmy 3 lata po ślubie, pewnie to już wiecie, ja jestem po ślubie 3 lata w tym roku.
Tak, a ja w tym roku 2 lata. Czyli u nas tak w sumie prawie porównie idzie.
Dokładnie.
Prawie.
<laughs> No więc tak, jeżeli chodzi o mnie i Pawła, to my z Anką Pawła kojarzyłyśmy już dużo wcześniej, zanim jakby się poznaliśmy. Kojarzyłyśmy, kto to jest Paweł. Tak, jeszcze kojarzyłyśmy też Pawła dlatego, że on pisał kiedyś z naszą przyjaciółką, jeszcze na fotce.pl. Pamiętasz? Z Martyną.
No pamiętam.
No i właśnie tak jak już powiedziałam wcześniej, dla nas, dobra, będę mówić o sobie, dla mnie zawsze Paweł Adamczewski to był taki właśnie super chłopak. Widzieliśmy go czasami się w klubie, jak tańczył i w ogóle. I zawsze sobie myślałam, że jejku, jaki fajny chłopak. I nigdy w sumie nie pomyślałabym, że ten chłopak może zostać moim mężem. No i to było tak też, że jak weszła nasza klasa, to Anka z Pawłem mieli siebie w znajomych. Paweł chyba cię zaprosił, tak?
Mhm. Jejku, nie pamiętam, co tyle lat temu można...
Wydaje mi się, że Paweł zaprosił Ankę do znajomych.
Nie.
No i tak to jakoś było. W każdym razie, że ja tam nie miałam z nim żadnego kontaktu. Anka w sumie też nie, tylko mieli siebie w znajomych.
Nie. Mhm.
No i później jak zaraz po tym wszedł Facebook, ja założyłam konto, to dostałam zaproszenie do znajomych od Pawła. No i tak trochę się zdziwiłam, bo sobie myślałam, kurczę, że ja przecież nie znam, więc napisałam do niego wiadomość, czy my się znamy i w ogóle. I on wtedy napisał mi, że on się pomylił, bo on chciał zaprosić, wiedział, że ma Ankę w znajomych na naszej klasie, więc postanowił, że zaprosi ją też na Facebooku i był pewien, że ja to Anka.
A to nie było tak, że Paweł w ogóle nie wiedział, że my jesteśmy bliźniaczkami?
I no tak, i właśnie okazało się, że on w ogóle nawet nie wiedział, że Anka ma siostrę bliźniaczkę, że jestem jej siostrą bliźniaczką.
No właśnie. No, może w dobie Instagrama to już o tym wiedział, co? Ale <laughs> te kilka lat temu.
No, już teraz to na pewno. <laughs> Dokładnie. No i właśnie wtedy przez ten Facebook złapaliśmy taki kontakt, także można powiedzieć, że trochę Facebook już nas połączył wtedy. I to było tak, że przez jakiś tam... Zaczęliśmy się trochę spotykać, ale przez nie pamiętam jaki czas, w każdym razie niezbyt długi. No i ta nasza znajomość trochę się rozeszła po kościach przeze mnie. Ale minął miesiąc może i ja zaczęłam strasznie tego żałować. I zaczęłam Pawła nagabywać SMS-ami, wiadomościami, <laughs> mailami nawet.
Mailami.
No, Paweł był oczywiście wtedy jeszcze nieugięty, ale mieliśmy wesele wtedy naszej siostry ciotecznej i postanowiłam, że go zaproszę. No i zaprosiłam Pawła na to wesele, on był też oczywiście dalej taki nieugięty, nie chciał za bardzo iść ze mną na to wesele. Paweł powiedział, że jak ja się wystroję, to będę wyglądać przy nim, jakbym była dużo starsza. Jakoś tak staro, nie pamiętam, w każdym razie nie chciał na pewno mnie wtedy urazić, tylko tak chyba wyraził jakieś swoje zdanie.
Staro chyba coś.
<laughs> Nie pamiętam. No, w każdym razie napisałam do niego wtedy takiego całkiem długiego maila i po tym mailu dopiero zgodził się właśnie, że pójść ze mną na to wesele. No a jeszcze w międzyczasie to było tak, pamiętam, że na przykład ja go widziałam w klubie i pisałam do niego SMS-y, że ja tak że ja tak bym chciała właśnie z nim być i w ogóle nie pamiętam dokładnie, co to było, ale wiem, że pisałam właśnie do niego te różne SMS-y i on tak jeszcze mnie dalej zbywał. <laughs> I coś tam pisał do mnie, że tylko dlatego tak piszę, bo widziałam go z inną. <laughs> Pamiętam, potańczył z taką koleżanką. No ale nie, naprawdę. Żałowałam tego, że nam przeze mnie nie wyszło i właśnie chciałam, żeby dał mi jeszcze jedną szansę. I na szczęście dał mi tą szansę. No i jak poszliśmy sobie na to wesele razem, to już od tamtej pory wszystko się zaczęło i już tak trwa te prawie 9 lat. No, dzięki Bogu. Bo mam super męża.
Muszę zatrzymać teraz emocje.
No. Czekaj, bo się rozczuliłam. <laughs>
Dobra, teraz moja kolej. U nas zaczęło się jakoś 2 lata później taki... A chyba w sumie tego nie powiedzieliśmy, co? Miałyśmy to powiedzieć, ale nie powiedzieliśmy. Ale 2 lata później niż u Ewki.
Tylko będę siedzieć, dobra? Będę spać jak coś.
Dobra. No dobra. <laughs> Odsypiaj.
Nie, dzisiaj była nocka dobra w miarę. Znaczy długa była.
No. Dobra, więc wracając do tematu. To ja właśnie Kubę kojarzyłam z opowiadań takiej naszej koleżanki.
Ja też kojarzyłam.
Tak, bo oczywiście to było tak, że ona w ogóle mówiła o tym, że poznała Kubę i bardzo mówiła, pamiętam dokładnie, to pamiętam, że mówiła o tym, że Kuba ma taki ładny profil, że gdzieś tam siedział, pamiętasz to?
Ja tego nie pamiętam w ogóle.
<laughs> Ja to pamiętam. No, bo do tej pory lubię ten profil, kocham nawet ten profil. No i pamiętam właśnie, że ona wtedy mówiła coś takiego do Ewki, że Ewka, a może ty coś tam byś z Kubą zaczęła?
Chcieli nas swatać.
Tak, ale że Ewka już chyba wtedy zaczynała w ogóle pisać z Pawłem.
I byłam zauroczona Pawłem Adamczewskim.
Mhm. To po prostu powiedziała, że ona nie jest tym zainteresowana jakby. No i jakiś czas później postanowiłam sobie, że zaczepię Kubę na Facebooku.
Zaczepką tą.
Mhm, tak, zaczepką. No i wysłałam jemu zaczepkę, pamiętam, że on wtedy mi tą zaczepkę odesłał i czy napisał do mnie wiadomość? Jakoś tak to było. W każdym razie zaczęło się przez tego Facebooka, przez tą zaczepkę i tak dalej.
No właśnie i tutaj trzeba napomnieć, że Facebook to normalnie jest nasz
Swat.
swat. No chciałam dodać, nie powiedzieć swat, tylko ktoś, kto nam normalnie ułożył życie.
Facebook łączymy z... <laughs> Nie przesadzaj.
<laughs> Trochę tak, Anka. Ale w takim cudzysłowie, no.
Ktoś.
Znaczy nie ktoś, no.
No.
Dobra.
No i w każdym bądź razie było tak, że pisaliśmy z Kubą, pamiętam wtedy, i umówiliśmy się na spotkanie. Pamiętam, że wziął ode mnie numer telefonu, pisaliśmy już SMS-y. Po prostu umówiliśmy się już na konkretny dzień, na konkretną godzinę. Nadszedł ten dzień, a Kuba po prostu się do mnie nie odezwał.
Tego dnia pamiętam. Nic się nie odezwał, nie pamiętam, czy ja do niego wtedy pisałam i on mi nawet nie odpisał. No i w każdym razie później przez pół roku jakoś chyba nie mieliśmy kontaktu w ogóle. I on po pół roku do mnie wtedy odezwał się znowu, ponownie i wtedy chyba, nie pamiętam, czy tłumaczył mi, że on miał po prostu dziewczynę. Jakoś tak to było.
Tak?
Mhm. I pamiętam właśnie, że umówiliśmy się znowu na spotkanie i wyobraźcie sobie, że tego dnia, kiedy byliśmy umówieni, on znowu się do mnie nie odezwał. I ja już byłam przekonana, ale to ja po prostu byłam przekonana, że on zrobił to samo, że on znowu nie przyjdzie na spotkanie, ale on wtedy pracował jakoś na nocki, no i okazało się, że po prostu zasnął w jednym.
Że dwa razy było. A, już nie pamiętam.
No i spotkaliśmy się jakoś tam kilka dni później. Pamiętam, że jak przyszedł, no i pamiętam, jak zobaczyłam Kubę, to pamiętam, że poszłam do Ewki i powiedziałam: jeju.
Ja w kuchni siedziałam, bo my wtedy mieszkałyśmy razem w jednym pokoju i mieliśmy taką malutką kuchnię, że tam było tylko jedno krzesełko takie wciśnięte między szafkami, co nie? Pamiętasz?
Pamiętam.
I ja przez te kilka godzin, jak...
No nie przesadzę, tam Kuba chyba nie siedział mi aż kilka godzin.
Ale jeszcze to, co jest ważne właśnie, co trzeba tutaj zaznaczyć, że Anka na pierwsze spotkanie Kuby zaprosiła do mieszkania. I teraz Kuba z Pawłem cały czas jej to wypowiadają, że tak się nie robi.
A ja po prostu byłam chora wtedy.
Ty byłeś przeziębiona?
Tak, tak, byłam przeziębiona wtedy.
Nie pamiętam. Dobra, nieważne. Ja w tej kuchni siedziałam te kilka godzin i tak sobie siedziałam, no. I czekałam, aż Kuba pójdzie.
Ja pamiętam właśnie przyszłam, <laughs> a ja pamiętam, że przyszłam do niej i powiedziałam: jej, jak on mi się podoba, jaki ma fajny głos i w ogóle.
No, a powiem wam szczerze, że Ance to naprawdę ciężko było dogodzić i ona normalnie się spotykała z tyloma chłopakami i zawsze coś jej przeszkadzało i w każdym spotkaniu pierwszym.
Ewka, może lepiej o tym nie mówmy.
Czemu?
Bo jak ktoś to będzie oglądał.
Ale to nikogo nie chcę urazić, tylko po prostu mówię, że ty byłaś... Nie będę mówić szczegółów.
No.
Tylko... No po prostu Ance było bardzo ciężko dogodzić i przeważnie po pierwszym spotkaniu mówiła, że coś tam mi przeszkadza i nic z tego nie będzie.
Coś mi po prostu nie pasuje, no.
No tak, no musi pasować po prostu.
No. No musi, no to mu w Kubie pasowało, no i jest mężem moim. Po prostu.
No, a w Kubie pasowało od początku.
Tak. No i w sumie też tak u nas się potoczyło od tamtej pory, tylko powiem jeszcze, że nie wiem, pewnie nie wszyscy wiedzą, ale my z Kubą po 2 latach jakoś rozeszliśmy się i nie byliśmy ze sobą chyba 4 miesiące.
Kurczę, tą historię też trzeba kiedyś opowiedzieć, co?
No, trzeba, bo to jest akurat, myślę, że to jest takie dobre świadectwo działania Boga w tej u mnie historii.
Mhm.
Z rozstaniem z Kubą, więc na pewno kiedyś też to opowiemy. No, a jeśli chodzi o to rozstanie, to powiem wam, że nawet właśnie nie mieliśmy ze sobą kontaktu. Zero po prostu.
Mhm.
No i tak nagle.
No ale też właśnie później stwierdziła Anka, na pewno, bo nie wiem jak Kuba, że chyba Kuba też w sumie, że to rozstanie wyszło im na dobre.
Mhm.
Patrzę tutaj, bo Niko śpi.
Tak, zdecydowanie. I wcale bym tego chyba nie odwróciła, jakby nie cofnęła.
Nie cofnęła.
No.
No, także czasami rozstania też są dobre.
Że na koniec... <laughs> Wiecie, jak to zrobiłam? Że Nikosia tak robi zawsze.
Myślałam, że się zwaliłaś. O nie, obudziłaś go chyba.
O nie. Nie.
Nie, przewraca się.
My tu mamy kamerkę do Nikosia.
My tak często mówimy w tym samym momencie.
Dobra. No i
O nie, on się chyba budzi. Albo się przewraca. Dobra, kończąc.
kończąc już.
Tutaj mamy zamiar wrzucić wam kilka zdjęć jeszcze z naszych takich najstarszych z Kubą i z Pawłem, jakie mamy i uda nam się znaleźć.
Nie wiem, czy pomiędzy ich nie wrzucimy.
Albo pomiędzy. W każdym razie te zdjęcia prawdopodobnie gdzieś tu będą bądź były.
By były.
No i jeszcze tak często zadajecie nam pytania, jak znaleźć dobrego męża, albo gdzie go poznać i w ogóle. I tak sobie pomyśleliśmy, że tylko szybko wam powiemy, że może warto szukać, jeżeli jest ktoś wierzący, to właśnie na jakichś rekolekcjach, oazach, bo wydaje nam się, że tam właśnie powinni być dobrzy mężczyźni.
Mhm.
No i też tak sobie rozmawialiśmy, że bardzo warto może też patrzeć na to, w jaki sposób chłopak zachowuje się w stosunku do swojej mamy. Nikoś wstał. Że ja już żegnam.
Ale nie...
Już wstaję.
Nie, śpi chyba.
Nie podnosi się. To ja idę. Buziaczki. Anka was pożegna.
Tak, nie tylko do swojej mamy, ale też jak ogólnie odnosi się do kobiet, na pewno. I może też jak odnosił się do swoich byłych dziewczyn, jeżeli nam to zdradzi. No, w każdym razie na pewno też wam nagramy taki filmik, w którym powiemy o tym, jak to u nas jest w małżeństwach, jak robimy to, żeby jak najmniej się kłócić, jak godzimy się i jakie właśnie mamy takie sposoby na to, żeby w miarę było jakoś tam nam dobrze. No i tyle. Buziaczki. Dajcie znać, czy wam się podobało.